Księga Zachariasza, rozdział czwarty.
Anioł, który rozmawiał ze mną, powrócił i obudził mnie, jak budzi się kogoś ze snu.
Zachariasz napisał, że anioł obudził go jakby ze snu, czyli jednak nie spał. Pewnie otrzymał tę wizję zaraz po poprzedniej i anioł go przeprowadzał z jednej wizji do drugiej, a on to odczuwał jakby obudzenie ze snu.
I zapytał mnie: co widzisz? A ja odpowiedziałem: widzę, oto jest świecznik cały ze złota, a na jego szczycie jest czasza. Na niej jest siedem lamp, a lampy, które są na jej szczycie, mają po siedem knotów. Dwa drzewa oliwne stoją obok niego, jedno z prawej strony czaszy, a drugie z jej lewej strony.
Zachariasz zobaczył złoty świecznik. Ten świecznik był inny od świątynnego. Świecznik świątynny miał siedem lamp, a każda lampa była jednocześnie oddzielnym naczyniem na oliwę. Ten świecznik też miał siedem lamp, ale lampy były zasilane z jednej misy. Świecznik, który widział Zachariasz, nie stał w świątyni, tylko między drzewami oliwnymi.
Wtedy odezwałem się i rzekłem do anioła, który rozmawiał ze mną: co to oznacza, mój panie? Anioł, który rozmawiał ze mną, tak odpowiedział: czy nie wiesz, co to oznacza? A ja odpowiedziałem: nie, mój panie.
Zachariasz wiedział, że ta wizja zawiera jakąś wiadomość dla niego, że powinien ją zrozumieć, ale jej nie rozumiał i poprosił anioła, żeby mu ją wytłumaczył.
Wtedy on odpowiedział, mówiąc do mnie: takie jest słowo Pana do Zorobabela. Nie dzięki mocy, ani dzięki sile, lecz dzięki mojemu duchowi to się stanie, mówi Pan zastępów.
Anioł wyjaśnił Zachariaszowi, że otrzymuje wiadomość dla Zorobabela. Można się domyślać, że Zorobabel miał wątpliwości, czy jest w stanie wykonać to, czego Bóg od niego chce. Anioł kazał Zachariaszowi przekazać, żeby się nie martwił, bo Duch Boży będzie działał poprzez niego.
Kim ty jesteś, wysoka góro? Wobec Zorobabela staniesz się równiną. On położy kamień na szczycie wśród okrzyków: cudny, cudny.
Zorobabel widział przeszkody, które musiał pokonać i wydawały mu się one jakby górą. Bóg zapowiedział Zachariaszowi, że ta góra stanie się równiną. Pewnie do tej wizji nawiązywał Jezus, kiedy mówił swoim uczniom, że jeżeli będą mieli wiarę, to nawet góra rzuci się w morze. Uczniowie, tak jak Zorobabel, mieli się nauczyć, że każda przeszkoda jest do pokonania, jeżeli Bóg wspiera. Zachariasz miał zapowiedzieć Zorobabelowi, że to dzieło, którego dokona, będzie wzbudzało zachwyt.
I doszło mnie słowo Pana tej treści. Ręce Zorobabela położyły fundament pod ten przybytek i jego ręce wykończą go. I poznacie, że Pan zastępów posłał mnie do was.
Tym dziełem, którego Zorobabel miał dokonać, była odbudowa świątyni. Poprzez Zachariasza Bóg zapowiedział mu, że dokończy dzieło, które zaczął. Pewnie uważał, że budowa będzie się bardzo ciągnęła i on nie dożyje do jej końca. I pewnie inni Żydzi też tak myśleli, ale Zachariasz zapowiadał, że skończą szybko i po tym, że ta zapowiedź się spełni, poznają, że rzeczywiście jest prorokiem posłanym przez Boga.
Bo ci, którzy gardzili dniem małych początków, będą się jeszcze radowali, gdy zobaczą kamień szczytowy w ręku Zorobabela. Te siedem lamp to oczy Pana. One to przepatrują całą ziemię.
Początek budowy tej świątyni musiał być bardzo skromny, dlatego ludzie, którzy w tym uczestniczyli, uważali, że to się nie może dobrze skończyć, a jeżeli nawet skończy się dobrze, to nie skończy się szybko. Zachariasz zapowiadał co innego i zapowiadał, że to szybkie zakończenie będzie dowodem na to, że jest Bóg, który wie o wszystkim, co się dzieje na ziemi.
Wtedy odezwałem się i zapytałem go, co oznaczają te dwa drzewa oliwne po prawej i lewej stronie świecznika? I powtórnie odezwałem się i zapytałem go, co oznaczają te dwie gałązki drzew oliwnych, które dwiema złotymi rurkami wypuszczają z siebie oliwę do złotych lamp?
Anioł nie wyjaśnił Zachariaszowi, co oznacza świecznik, ale z tego, co powiedział, Zachariasz mógł się domyślić, że on oznacza, że odbudowa świątyni zakończy się powodzeniem. O drzewach oliwnych anioł nic nie mówił i Zachariasz musiał dwa razy prosić o to, aby anioł mu to wyjaśnił. Pewnie anioł czekał, że Zachariasz się domyśli, ale Zachariasz wiedział, że się nie domyśli. Widział, że z tych drzew oliwa płynie do świecznika, czyli bez tych drzew świecznik by nie świecił, a świecznik oznaczał świątynię.
Wtedy on odpowiedział mi: Czy nie wiesz, co one oznaczają? I odpowiedziałem: Nie, mój panie. A on odrzekł: To są dwaj pomazańcy, którzy stoją przed Panem całej ziemi.
Świecznik nie mógłby świecić bez tych dwóch drzew oliwnych, a świątynia nie mogłaby zostać odbudowana bez Zorobabela i bez Jozuego. To oni byli tymi drzewami. Obaj byli pomazańcami, czyli Bóg wyznaczył ich do zadań, które wykonywali. Jeden kierował narodem, a drugi miał kierować świątynią, w której oddawano Bogu cześć.
Znowu widzę przygnębioną twarz, znowu widzę zasmucone oczy, zagubiony wśród codziennych spraw, z tysiącem problemów znowu walkę toczysz. Uśmiechnij się, gdyż Ojciec patrzy z nieba i wie, wie czego ci potrzeba i chce, byś ty zaufał sercem mu. Już nie martw się, On z tobą jest na zawsze i kocha cię, i winy ci przebaczył, nie lękaj się. Cóż ci może się stać, gdy Boga za Ojca masz? Czegoś chciałeś ze wszystkich sił, tyle planów powiązałeś z tym, aż tu nagle mówisz straszny pech, wszystko inaczej potoczyło się. Uśmiechnij się, gdyż Ojciec patrzy z nieba i wie, wie czego ci potrzeba i chce, byś ty zaufał sercem mu. Już nie martw się, On z tobą jest na zawsze i kocha cię, i winy ci przebaczył, nie lękaj się. Cóż ci może się stać, gdy Boga za Ojca masz? Tyle pragniesz, tak byś wiele chciał, gonisz szczęście, co ci wciąż ucieka, krzyż codzienny chciałbyś rzucić sam. Złościsz się, a Bóg na ciebie czeka. Uśmiechnij się, gdyż Ojciec patrzy z nieba i wie, wie czego ci potrzeba i chce, byś ty zaufał sercem mu.
Już nie martw się, On z tobą jest na zawsze i kocha cię. I winy ci przebaczył, nie lękaj się. Cóż ci może się stać, gdy Boga za ojca masz?